Są samochody, które nigdy nie były produkowane na rynek europejski. I nie ma części, chociażby takich jak reflektory, dzięki którym moglibyśmy takie auto dopasować do przepisów europejskich. Ale z tym można sobie poradzić. Napisać do Ministerstwa Transportu o odstąpienie od ustawy i jest szansa, że takie odstępstwo dostaniecie. Ale to nie załatwia sprawy waszego bezpieczeństwa. Tutaj jest jedna żarówka do kierunkowskazu i światła pozycyjnego, przez co kierunkowskaz jest nieczytelny. Ale są różne sposoby na to, żeby taką lampę przerobić, dlatego chciałbym Wam pokazać jeden z nich.
Pierwszy krok to oczywiście demontaż reflektorów. Koniecznie ustalcie wcześniej, gdzie znajdują się ich mocowania, by niczego nie urwać. Na przykład w tym Dodge'u. Śruby ukryte są m.in. w szczelinie pomiędzy kloszem a zderzakiem.
Do tej przeróbki muszę zdemontować klosze, czyli rozkleić lampy. Pokazywałem Wam to wiele razy, ale jeżeli ktoś nie widział, to teraz ma okazję.
Klej, którym łączony jest klosz z obudową, jest termoplastyczny. Gdy się go rozgrzeje, połączenie puści. Nagrzewajcie krawędzie reflektorów przez mniej więcej 10 minut opalarką ustawioną na 300-350 stopni.
To pasek LEDowy, który ma dwie barwy światła, pomarańczową i białą, dlatego dodatkowo będziemy mieli jeszcze światła do jazdy dziennej. Dopasujecie go do każdej lampy, dlatego że takie paski występują w różnych długościach, a dodatkowo uformujecie z niego dowolny kształt.
Chromowane odbłyśniki w reflektorach współczesnych aut wykonane są z plastiku. Bez problemu można w nich wiercić otwory.
Widziałem kilka razy na ulicy tego typu paski LEDowe w lampach. I wiecie co? Wyglądały tragicznie, dlatego że nie tworzyły jednolitego kształtu z lampą. Prawdopodobnie były przyklejone i ze względu na różnicę temperatur, jaka tutaj panuje, się odkleiły. Dlatego ja swoje przykręcę.
Dolna część LEDowego paska posiada kołnierz montażowy, w który można wkręcić kilkumilimetrową śrubkę bez ryzyka uszkodzenia wiązki.
Żeby to koślawo nie wyglądało i żeby nadać temu odpowiedni kształt, na każdym wierzchołku przełamania zrobiłem mocowanie.
Po przykręceniu LEDów przełóżcie ich przewody zasilające przez otwór technologiczny obudowy i zamontujcie klosz. Po złączeniu zaczepów ponownie rozgrzejcie klej opalarką. Dokładnie tę samą procedurę trzeba powtórzyć w drugim reflektorze.
Teraz instalacja elektryczna, ale biorąc pod uwagę to, że nasze nowe światła wyposażone są w LEDy do jazdy dziennej, trzeba je podpiąć zgodnie ze sztuką, czyli w momencie, kiedy włączymy światła zasadnicze, LEDy mają zgasnąć. Wykorzystam do tego moduł do świateł dziennych. No i szybko podpinamy, bo nie mogę się doczekać, jak to będzie wyglądało. Do modułu podpinam plus, minus, no i sygnał. Sygnał podepnę pod światła pozycyjne, dlatego że te światła świecą z każdym ze świateł i będziemy mieli gwarancję, że LEDy zgasną.
Ten moduł dołączony był do zestawu razem z paskami LEDowymi. Cały komplet kosztował 160 zł. Jego montaż ma dodatkową zaletę. Pełni on jednocześnie funkcję przetwornicy i stabilizatora napięcia, dzięki czemu LEDy będą pracowały długo i bezawaryjnie.
Tutaj możemy zastosować szybko złączki, dlatego że światła LEDowe mają bardzo mały pobór prądu.
Pamiętajcie też, by żyłę odpowiadającą za pomarańczowe światło LEDów, w tym przypadku tę koloru żółtego, podpiąć bezpośrednio pod plus kierunkowskazu. Znajdziecie go tuż przy kostce pomarańczowej żarówki. Teoretycznie zasilanie LEDowych pasków można by przylutować bezpośrednio do wyjścia z modułu. Grzesiek montuje jednak dodatkowe złącza.
Każdą pracę trzeba dobrze zaplanować. Na przykład w przypadku takiej dodatkowej instalacji warto zamontować wsuwki albo wtyczkę. W przeciwnym razie przy każdorazowym wyjęciu lampy będziecie musieli ciąć instalację i lutować ją na nowo.
Instalacja gotowa. Moduł przymocowany. Połączenie zaizolowane. Można montować zmodyfikowane reflektory do samochodu.
Wreszcie zobaczę, jak to będzie wyglądać. No i jak? Nie sądziłem, że to będzie aż tak dobrze wyglądało. Zależało mi na tym, żeby dopasować się jak najlepiej do kształtu lampy. No i myślę, że mi się to udało. Chociaż jest mały szczegół, bo mogłoby być jeszcze lepiej. To światło powinno sięgać do końca tego pomarańczowego szkła. Te LEDy są w różnych rozmiarach, ale nie w każdym, a ten 60-centymetrowy był najbliżej tego, co chciałem uzyskać. No ale światła dzienne nie były tematem tego felietonu, tylko kierunkowskazy, dlatego zobaczmy, jak działają. Oprócz tego, że ten Dojo kilka lat odmłodniał, to teraz ciężko będzie, żeby ktoś nie zauważył, że macie włączony kierunkowskaz.
Za podobną przeróbkę fachowiec policzyłby około 500 zł. Jeśli kupicie gotowy zestaw za 160 i poświęcicie 3 godziny, zaoszczędzicie 340 zł. Stopień trudności tej modyfikacji oceniamy na 4 gwiazdki.